Światło powinno być funkcjonalne przede wszystkim. Nie powinno odgrywać roli takiej dominującej w życiu. Powinno być dodatkiem do wyposażenia tego mieszkania.
Lampa może być modna. Znaczy, my byśmy bardzo chcieli z punktu widzenia producenta oświetlenia, aby lampa generalnie nie była w cieniu. Jednak zazwyczaj klienci głównie przywiązują uwagę do mebli, a oświetlenie zostawiają sobie na koniec.
Firma Argon produkuje lampy z wielu materiałów. Takim podstawowym materiałem do produkcji lamp w firmie u nas jest stal, ale oczywiście produkujemy z drewna, szkła, skończywszy na materiałach tkaninowych typu bawełna.
Ciężko trafić w gusta naprawdę z oświetleniem do wyposażenia wnętrz. Ja się zawsze tego bałem, bo ilu klientów jest, każdy ma swoje zdanie.
Klienci kupując lampę są wzrokowcami. Ta lampa musi się podobać.
Tych lamp mamy około 2000, z tego co wiem, asortymentu, a dodatkowo jeszcze dochodzą różne modyfikacje.
Możemy powiedzieć, że na chwilę obecną mamy tak zwany trend oświetleniowy, jak gdyby wielkiego połysku i złota, czyli bardzo na czasie są lampy złocone. Są to zarówno lampy wykonywane z mosiądzu, są to także lampy wykonywane bądź też lakierowane na kolor złoty.
Tak naprawdę my jesteśmy manufakturą. Nie jesteśmy taką zautomatyzowaną, mamy kilku automatów tylko, a resztę to ręce człowieka.
Przychodzę, skręcam, no a cały ten proces jest dosyć tam skomplikowany.
I tej firmie poświęcam bardzo wiele czasu. Kiedyś produkowałem podzespoły, teraz wyłącznie lampy ozdobne. Sam je projektuję. Robię to ręcznie, starym sposobem takim, to co robili inżynierowie kiedyś. Na kartce wysyłam wzory dalej.
Proces zaczyna się na ślusarni, poprzez tam lakiernię, chromownię, kończąc u nas na montażu, na zmontowaniu tej lampy w całość. Tak? No, są trudniejsze, są łatwiejsze. Są lampy, które się składa kilka minut, są lampy, które się składa kilka godzin.
Argon to praca zespołowa. To nie jest tak, że tutaj pan Jan na ślusarni jest w stanie nam wyprodukować jedną lampę. Nie, nie, ale bez tego pana Jana nie jesteśmy w stanie przejść do kolejnego etapu.
Rynek jest ogólnie ciężki, konkurencja na rynku jest wiadomo duża. Import chiński jest bardzo konkurencyjny, no ale jakoś dajemy radę sobie. Perspektywa na pewno uplasować się w jakiejś tam co najmniej piątce najbardziej prestiżowych producentów oświetlenia w Polsce.